trzy, dwa, jeden, start. cztery lewy. Mostek osiemdziesiąt. pięć lewy, cztery prawy, długi. Ostrożnie, ciasny. Podbija. I cztery prawy, długi. cztery lewy, do z uwagą trzydzieści, ciasny i dwa lewy, nie tnij i trzy prawy, otwarty, dziewięćdziesiąt. siedem lewy, sto. Ostrożnie, prawą. sześć prawy do pięć lewy, czterdzieści, podbija, długi. Podbija, trzydzieści. trzy prawy, nie ciąć do dwa lewy, nie ciąć, siedemdziesiąt. dwa lewy, nie tnij, dwa prawy, dwa lewy, siedemdziesiąt. Ostrożnie, cztery lewy, długi, dziewięćdziesiąt. cztery prawy, zacisk z uwagą i dwa prawy, nie ciąć, sześć prawy, długi. Lewą dwieście. Ostrożnie, czterysta. Prawą, nie ciąć, dwieście pięćdziesiąt. Ostrożnie, do siedem prawy, sto pięćdziesiąt. Lewą. trzy lewy, trzy prawy, nie tnij. Mostek siedemdziesiąt. pięć lewy, cztery prawy długi. Ostrożnie, ciasny, do podbija i cztery prawy długi. cztery lewy, trzydzieści, z uwagą, ciasny, do dwa lewy nie tnij i trzy prawy, otwarty, sto. siedem lewy, dwieście. Prawą. sześć prawy, do pięć lewy, czterdzieści. Podbija, długi.
Podbija, trzydzieści, trzy prawy, nie tnij, do dwa lewy, nie ciąć, osiemdziesiąt. dwa lewy, nie ciąć, do dwa prawy, do dwa lewy, nie ciąć, sześćdziesiąt. Ostrożnie, cztery lewy, długi. cztery prawy, zacisk, do, z uwagą, dwa prawy, nie tnij. sześć prawy, długi, lewą, trzysta. Ostrożnie, czterysta. Prawą, nie ciąć, dwieście pięćdziesiąt. Ostrożnie, siedem prawy, dwieście. Lewą. trzy lewy do trzy prawy, nie tnij i mostek, sześćdziesiąt. pięć lewy, cztery prawy, długi. Ostrożnie, ciasny, do podbija i cztery prawy, długi. cztery lewy, trzydzieści, z uwagą, ciasny, do dwa lewy, nie ciąć, trzy prawy, otwarty, sto dwadzieścia. siedem lewy, dwieście. Prawą. sześć prawy do pięć lewy, trzydzieści, podbija, długi. Podbija, trzydzieści, dwa prawy, nie tnij, do dwa lewy, nie ciąć, dziewięćdziesiąt. dwa lewy, nie ciąć, do dwa prawy, do dwa lewy, nie ciąć, osiemdziesiąt. Ostrożnie, cztery lewy, długi. cztery prawy, zacisk, do, z uwagą, dwa prawy, nie ciąć, sześć prawy, długi. Lewą, trzysta. Ostrożnie. Prawą, nie ciąć, dwieście. Ostrożnie, siedem lewy. Do mety stop.